Zadanie. Prostokąt o wymiarach trzy pierwiastek z trzech centymetrów i pięć pierwiastek z trzech centymetrów podzielono na piętnaście jednakowych kwadratów. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Pole jednego kwadratu jest równe. No właśnie, ile? Aby rozwiązać zadanie, na początku obliczmy pole naszego kwadracika. Wiadomo, wzór na pole kwadratu a razy b, więc wymnóżmy wymiary naszego kwadracika. trzy razy pięć to piętnaście, widzisz? Pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech, pierwiastek z dziewięciu, a pierwiastek z dziewięciu to trzy. piętnaście razy trzy to czterdzieści pięć. Mamy pole naszego kwadracika, ale wiemy, że to pole zostało podzielone na piętnaście równych, jednakowych kwadratów. Stąd należy czterdzieści pięć podzielić na piętnaście równych części i tutaj otrzymujemy pole jednego kwadracika. Celem zadania jest właśnie obliczenie pola jednego kwadratu, dlatego możemy zaznaczyć już odpowiedź D.